Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy robić sushi. Tylko że tym razem nie z surowej ryby, tylko z tuńczyka z puszki. Przepis jest od japońskiego kucharza z gwiazdką Michelina. No i naprawdę tak proste, a tak dobre. Także zapraszam do robienia sushi. Zaczynamy od przemycia ryżu. Ryż powinien być taki do sushi, on jest taki bardzo krótki. Można go kupić w supermarketach pewnie, na pewno można kupić online. Ważne jest, żeby tutaj dobrze to wszystko pomierzyć. I tak, pięćset gramów, pół kilograma ryżu. Najpierw ryż należy przemyć pod, w zimnej wodzie. Tak kilka razy właśnie wypłukać, popłukać i wylać tą wodę, tak z pięć razy. Woda nigdy nie będzie czysta, taka przejrzysta bardzo. Natomiast no, chodzi o to, żeby, żeby przez tą wodę było widać ten ryż później. I zostawiamy na godzinę. Niech ten ryż nasiąknie tą wodą. Zobaczcie, on już zmienia kolor. Widać, że ten ryż już jest taki nasiąknięty. I teraz będziemy ten ryż gotować. Ale zanim będziemy gotować, to musimy go, musimy wlać odpowiednią ilość wody. Do sushi proporcja wody do ryżu jest jeden do stu dziesięciu procent, czyli jeden do jeden jeden. Czyli jeżeli tutaj mamy pięćset gramów ryżu, to o dziesięć, dziesięć procent więcej dajemy wody, czyli pięćset pięćdziesiąt gramów wody. Jeżeli chodzi o wodę, to czy to są mililitry, czy gramy, nie ma znaczenia. Jest to po prostu to, to samo. Gotujemy, nie odkrywając, nie mieszamy tego ryżu. Jedyne, co możemy zrobić, właśnie tak poruszać garnek. I teraz tak, to jest bardzo ważne. Doprowadzamy do wrzenia, zmniejszamy gaz, czy też prąd, co, cokolwiek nie robimy i gotujemy przez jakieś pięć minut. Później wyłączamy i jeszcze pod przykryciem dziesięć minut. I on wtedy tak ładnie dojdzie. W międzyczasie robimy sos do sushi, czyli ten, ten, tą miksturę z olejem, nie z olejem, co ja mówię, z octem ryżowym. Wszystkie składniki podam dokładnie w opisie.
I to było tak, to było cukier około sześćdziesiąt gramów, dwadzieścia gramów soli. Cukru można dać troszkę więcej albo troszkę mniej, to już zależy jak lubicie. I siedemdziesiąt pięć gramów octu ryżowego. Też można online kupić, można też w hipermarketach kupić, czy też w jakimś japońskim sklepie. Im lepszy ocet, tym lepsze będzie sushi. No bo to w sumie ten ryż i ten ocet jest jedną z najważniejszych części, e, najważniejszej części te, te, tego sushi. On nadaje smaku. Mieszamy teraz to wszystko, wszystko na zimno. Ten ocet nie trzeba wcale podgrzewać. Mieszamy, do, dopóki się wszystko nie rozpuści. Musi się wszystko dokładnie rozpuścić. I jak już to dziesięć minut minie, no to ryż można prze-, przełożyć. Znaczy oryginalnie to jest taka specjalna, e, taka miska drewniana, której ja nie mam, więc używam. Ważne, żeby to nie było metalowe naczynie. Używam szklanego. Czyli przekładam do szklanego naczynia i będę, e, wymieszam z tym sosem, czyli z tym octem ryżowym, z cukrem i solą. Ten ryż musi być gorący w momencie, kiedy będę dodawał, e, dodawał ten sos. Nie mo-, nie, nie można najpierw wystudzić, a później dodać sosu. Tak się staramy, żeby równomiernie, e, ten, e, sos rozprowadzić. I też się staramy, żeby tego ryżu nie, nie, e, nie połamać, też żeby on się nie rozwalił. On powinien być taki jeszcze delikatnie, troszkę twardy. No mi tym razem nie wyszło, bo robiłem około siedmiu minut, troszkę za długo, ale tak, znaczy sześć minut dokładnie gotowałem, później na dziesięć minut odstawiłem. To wszystko zależy od ryżu. To nie jest tak, że każdy ryż tak samo długo, no ale mniej więcej. Ten ryż jest taki delikatnie jeszcze, nie tyle twardawy, tylko mi się nie rozpada. Mógłby być jeszcze troszkę bardziej twardy, ale nie szkodzi. Taki też jest dobry. I mieszamy dokładnie, delikatnie, najlepiej łyżką drewnianą. I pozostawiamy do wystygnięcia. Najpierw położyłem ścierkę na tym, a później przykryłem folią, żeby mi nie wyschło.
No i jak już ryż jest jeszcze ciepły, on nie ma być zimny, dajemy go do lodówki, zaczynamy, zaczynamy zwijać te maki. To jest, to jest, to są takie maty z alg morskich, które można kupić gotowe. No, nikt tego w domu nie będzie robił pewnie. Nawet nie wiem, jak to, to, to było robione. Potrzebna będzie też taka mata bambusowa, która nie jest aż tak bardzo konieczna, ona jest pomocna. Ja sushi już robię od lat, chyba z, z siedem lat już robię sushi. Nawet na moim angielskim YouTubie mam wideo, jak małe dzieci jeszcze były, takie ma-, prawie malutkie i żeśmy razem robili. Kiedyś robiłem co tydzień, co wtorek, ale dzieciom się znudziły te sushi, więc już tak, aż tak często nie robię. I teraz tak, powinienem najpierw ręce pomoczyć w wodzie z octem. Tam mam akurat przygotowane nawet w tym, w tej miseczce. To jest woda, zimna woda z odrobiną octu ryżowego, tak żeby się nie kleiło. No ale nie pomoczyłem, trudno. I teraz tak, nabieramy, nabieramy ryż i rozprowadzamy. Najpierw tak na boki. Oczywiście jak ktoś robi sushi codziennie albo pracuje w restauracji, no to ma troszkę większą wprawę. No ja tej wprawy ciągle jeszcze nie mam aż takiej dobrej, chociaż one wychodzą mi już coraz ładniejsze. Ale znaczy te, ogólnie ten przepis, kupiłem sobie taki kurs, o, kurs japońskiego mistrza kuchni z gwiazdką Michelina i on tam właśnie podawał kilka rodzajów sushi, mniej więcej między innymi właśnie ten, to sushi z, z tuńczykiem. Też pokazywał, jak, jak właśnie ten ryż rozkładać. Jedną właśnie z potraw był ten tuńczyk z puszki, jeden rodzajów sushi, który robił. No i niesamowite, jak takie proste danie może być dobre. No po prostu ta ryba z puszki e, połączona z majonezą, z sałatą i z tym ryżem, no rewelacja. No, mój syn to uwielbia, moja córka nie jest do końca jeszcze przekonana, ale i dla niej robię z ło-, z łososiem wędzonym.
To będzie może temat na inne wideo. I zobaczcie, no po prostu wykłada się tuńczyka z puszki. Trochę go trzeba rozdrobnić. Ja lubię w oleju, może być też tuńczyk w tym, w wodzie. No i kładziemy sałatę. Ja akurat mam taką, nie wiem jak ona się nazywa dokładnie, ale akurat tą lubię. No jaką lubicie. Może być to taka zwykła sałata, może być właśnie taka rzymska, albo taka, to jest taka mała, podobno do, do rzymskiej. Tutaj się nazywa Sweet Gem, ale nie wiem jak to. W Polsce nie, nie, nie jadłem nigdy jej. I teraz na to najlepiej byłoby dać najpierw majonez, żeby ten tuńczyk się nie rozpadał, no ale ja troszkę zmieniłem kolejność. Nie ma to ogólnie znaczenia na, na samym końcu, ale łatwiej byłoby go nałożyć. Da-, dajemy dosyć dużo majonezu. Najlepszy byłby pewnie jakiś własnej roboty, taki super dobry, no ale te też nie są złe. Kładziemy na to jeszcze kolejną sałatę i zwijamy. No i tutaj nam właśnie ta mapa, mata bambusowa pomaga. Zwijamy właśnie w ten sposób. Przy, przytrzymujemy sobie palcami to, co jest w środku. Tak zawijamy. Tak jak widzicie, ten ryż nie nałożyłem do końca, tylko zostawiłem tak z dwa centymetry tych alg po to, żeby raz, żeby to nie było aż takie grube te, te sushi, a dwa, żeby też nie było, żeby się ładnie przykroiło. I tak właśnie zawijamy. No tak jak mówię, no ten Japończyk jak, jak pokazywał to na, na wideo, no to robił to tak pięknie i sprawnie. U mnie ten efekt nie jest aż taki, aż taki super, no ale, ale jest dobry. Nie rozpada się, smakuje super, więc o, o to chodzi. Pomimo, że tych sushi to już robiłem mnóstwo, to jednak, jednak wszystko wymaga wprawy. No ale zobaczcie, wyszło bardzo ładnie, wszystko jest tak właśnie zwarte, nie rozpada się i teraz będziemy kroić. Ja już teraz przyspieszę troszkę wideo, no bo samo krojenie, dobrze jest pomoczyć nóż, żeby, nóż oczywiście musi być bardzo ostry i dobrze jest go pomoczyć, żeby, żeby się nie przyklejał. Oczywiście to na pół wcale nie było potrzebne, można kroić od początku. Chciałem po-, podzielić na osiem części, ale to od razu zobaczyłem, że to byłyby za grube. A ja lubię takie na raz. Czy dla mnie nie były już takie grube, ale już dla dzieci mogłyby być. Więc kroimy i zaraz pokażę jeszcze raz, jak to, jak to pozwijać.
Oryginalnie powinien być całkiem inny nóż, taki długi, ja nie pamiętam, jak on się nazywa, ale to nie ma aż takiego znaczenia. Też mam japoński, bardzo ostry, ale nie, nie taki do sushi. No i jedno gotowe. Zaraz będziemy robić drugie. Czyli znowu, co też ważne, znaczy nie aż takie ważne, ale to, to będzie wyglądać ładnie, żeby tą bardziej świecącą stroną do dołu. Dodajemy ryż, rozprowadzamy najpierw na boki. Tutaj można sobie ręką tak przytrzymać, znaczy nie tyle przytrzymać, tylko żeby dokładnie mniej więcej właśnie w ten sposób. Mniej więcej dokładnie po bokach też było, no bo końcówek w żadnym razie nie wyrzucamy. O. I prawie, prawie gotowe. Zostawiamy trochę tej maty, żeby się ładnie przykleiło. I zaraz będziemy, teraz muszę to przenieść na matę bambusową. No w ten sposób jest łatwiej, dlatego że ryż się nie przykleja do maty bambusowej, a bez problemu to można teraz przenieść. Gdybym teraz na przykład dodał całą resztę, to już byłoby ciężko przenieść, bo się już rwała. I dajemy najpierw sałata, tak jak zwykle, tak jak mówiłem, taką jaką lubicie. Bardzo dobre, bo wyjdą też z makrelą wędzoną. To nie musi być oczywiście tuńczyk, może być makrela wędzona. Ja też, jeżeli jesteście zainteresowani, to, to mogę robić różne sushi, pokazać jak, jak je się robi. Tutaj starałem się właśnie jak naj... Może nie tyle na, najbardziej oryginalne, bo to też nie o to chodzi, ale jak najbardziej, jak najlepsze, żeby wychodziły. Dlatego sobie kursy pokupowałem, książek mam kilka, co najmniej o sushi. Tak z każdą potrawą to się staram, żeby to, no żeby wychodziło jak najlepsze. Choć tak jak mówię, o i teraz dodam jeszcze awokado, tutaj bardzo dobrze pasuje.
Jak ktoś lubi, no jak ktoś nie lubi awokado, to, to nie trzeba dawać, ale pasuje elegancko. Na górę sałata. Tak przy okazji, gdyby ktoś chciał kupić sobie japoński nóż, jakiś w miarę dobry, to ten akurat to jest Kai. Niedrogie, bo to nie jest taki bardzo oryginalny Japoński, znaczy jest oryginalny z Japonii, ale to nie jest taki z taką drewnianą rączką, ale już jest dobry japoński nóż. W miarę dobry. Mam też inny, który jest drewniany, bardzo ciężko go ostrzyć, jest bardzo twardy. Ten nie jest, to można ostrzyć stalką. I zobaczcie, najpierw zwijamy, potem przytrzymuję mocno, biorę sobie, yy, biorę sobie końcówkę, no troszkę za, za daleko położyłem, bo zobaczcie, już jest taki ładnie zwinięty, ale teraz przytrzymuję, łapię za końcówkę, podciągam i dzięki temu o, ta, to sushi jest takie zbite, ładnie zbite. Zobaczcie, przepięknie, nic nie wyciekło i można teraz kroić. To jak zwykle przyspieszam wideo. Japońska kuchnia ogólnie uchodzi za bardzo zdrową, jedną z najzdrowszych na świecie. Najzdrowsza na świecie to jest śródziemnomorska. Chyba najbardziej, najzdrowsza była hiszpańska, włoska jest też bardzo zdrowa. Także warto jest niektóre potrawy włączyć w swoje menu, dlatego że no, ważne jest urozmaicenie. Ja nie mówię, że polska kuchnia jest niezdrowa, natomiast no, my często jemy niezdrowo. Jemy bardzo monotonnie. No i zobaczcie, gotowe i będzie można próbować. Sushi gotowe. Teraz sobie przygotuję sos. Ja lubię z sosem sojowym i pastą wasabi. Nie dodaję pasty do sushi, dlatego że nie wszyscy lubią. Trochę sosu sojowego, wasabi.
No i można próbować. Ja nie jestem mistrzem w jedzeniu pałeczek, no ale sushi trzeba, pałeczkami znaczy się, <laughs> nie pałeczek, ale sushi trzeba jeść pałeczkami. Obowiązkowo. Oczywiście żartuję, ale, ale po prostu tak jest chyba łatwiej niż widelcem. No to próbujemy. Mm. Przepyszne. No ja to uwielbiam. Bardziej nawet niż z, z tym, z łososiem. Jeżeli chodzi o surowe ryby, no to nie wiem, które lepsze, obydwa lubię. Natomiast te, jeszcze spróbuję zaraz awokado. Jak smakuje. Mm. Przepyszne. Także ja idę sobie jeść i zapraszam do subskrypcji.